Hej, witam was serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na odcinek z Tarota. Tak, idziemy kujść zbierać yy, pozostałe karty Tarota, które mi zostały na całym mapie świata, mapie, mapie. <laughs> I zobaczymy, yy, raczej będę to robić w takim stopniu, że mam wstępniaka, mówię wam, jak to będzie wyglądało, że nie wiem, napiszę wam, znaczy no pokażę wam, gdzie mniej więcej jestem i pokażę wam, gdzie to jest i będę ciachać i jak będę przy następnym, to wznowię nagrywanie i no i to i tak będzie najlepiej, no bo kurde chodzi o tarotę, a nie o moją jazdę do tarotów. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, Boże drogi. Tak, jesteśmy tutaj w tej lokacji. Tu jest ten tarot. Dobrze, zeskanujmy sobie go. Chyba o tego chodzi, co? Tak, mamy. Dobrze. No to co, widzimy się przy następnym. Okej, jesteśmy przy następnym. Tu w Pacyfice. Tutaj. Zaraz wam pokażę, widzicie, było go widać już. No i tu go mamy. To jest ten następny tarot. O! To będzie szybki <laughs> odcinek. Z tymi tarotami wam powiem, kurka wodna, ale chcę sobie pozbierać. No nie, ludziska, o to chodzi. To się nie da zrobić, więc nie zrobię wam tego. Dobra, widzimy się przy następnym panie tarocie, haha. Okej, żeby rozmaicić sobie pał... Boże, pałki, nie pałki. Tarota. Zostały mi jedne pałki, nie wiem jakim kurde cudem. Nie mam zielonego pojęcia, jakim, co to się mi wydarzyło, ale tak patrzę teraz na mapę i oczom nie wierzę. Swoim. Ale spoko. Ostatnie podrygi mają. Tak, wszyscy mnie chcą zaciukać, ja wiem, że... Wiem, że nie trafiam nic. To taka pomiędzy. Pomiędzy tarotem. Rozwałka. Ostatnia. Chyba, że jeszcze coś się mi szykuje, jeśli chodzi. No weź, że kurde się nie lecz. No tak patrzę, widzę ostatnie pałki. Pałki jeszcze mam, kurde. No tak, skończy się to dla... źle. Dla mnie też zaraz się to źle skończy. Dobrze. Zrobię sobie to i lecimy, kurde, tarota dalej zbierać. Ja jakoś tak wyjątkowo się, nie wiem jakim cudem przytrafiło mi. Nie wiem jak. Jak to możliwe?
Koszuleczkę. Nie zbieram już tej broni, bo to jest takie... Ewentualnie ciuszki, bro... broń nie, tylko amunicję. O. O, popatrzcie. Jeszcze jest tu. Amunicja może być. No tu jest coś, widzicie? Patrzcie. Może teraz mi to zaliczy jako wszystkie w tej okolicy. Dobra, to widzimy się przy tarotku następnym. Dobrze, jeszcze mamy jedenaście tarotów do zebrania. No okej, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy teraz tu przy tym. Tu jest yy, zadanie. Ostatnie zadanko, które się udajemy. I, i tu na ścianie jest tarot. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Zeskanujmy sobie go. No. Jeszcze mamy połowę. Czyli dziesięć do zebrania. Ale to będzie szybkie. Uch! Dobrze, widzimy się przy następnym. Dobra, teraz mamy tego tarota tu. Czyli tu na dół schodzimy i on jest gdzieś po tej stronie, gdzieś był, co? Tak, tu jest. Wieżę tu mamy. Wow, naprawdę to pójdzie szybko. Dobrze, ale to jest tylko, tak jak mówię, odcinek poświęcony tarotowi. Lecimy z tym koksem dalej. Dobrze. Zobaczymy, gdzie tu się to znajduje. Mm, gdzieś u góry, co? Troszkę dłuższa droga do tarotka. A niech i będzie dłuższa. O minutę dłużej. <laughs> Parę sekund. Dobrze, niech będzie, zobaczymy. O kurde, a, a sraka tu jest. A to czemu? Przepraszam, czemu ty pilnujesz tego tarota? Co? Gdzie? Kto jeszcze to był? Proszę, proszę. Dobra, widzę go. Tylko chcę zobaczyć, co to, to, to... Tu mamy następnego. Co to mamy? Kapłanka mamy. Dobrze, kapłanka. Zszywacz dawaj. <laughs> Dobrze, lecimy dalej. Dobrze, następny tarot numer trzynaście. Znajduje się tu. A to wiecie gdzie. <laughs> I tu za tym jest.
Rydwan. Numer trzynastka. Tu gdzieś niedaleko jest następny. To może sobie zostawię, tak troszkę pogonimy. Gdzieś u góry jest ten. Czy to nie jest ten taki, ten co... No właśnie, gdzieś u góry on jest. Tu jest... U Misty on jest gdzieś. Misty, przepraszam cię bardzo, ale ja... Wiem, że próbowałam. Aha, tu jest winda, nawet nie zwróciłam uwagi na to. Kurka wodna, patrz to. Patrz tato na to. Tam na dachu gdzieś to jest, co? Wow. Wow, nie, na dole. Nie, wracaj, tarocie. <laughs> Czekajcie, ja będę mogła jakoś zeskoczyć, chyba że, że, że gdzieś źle to pokazuję. <laughs> Dobra, będziemy tarota numer czternaście. Mam nadzieję, że on gdzieś tu jest faktycznie. Po tej... Tak, jest, spoko. Mamy. Numer czternastka. Co my to mamy? Świat. Dobrze, widzimy się przy następnym wesołym tarociku. Tarot o numerze piętnaście jest w tej całej tej pierwszej naszej domku. To wam pokieruję tam ten. Tu jest gdzieś, tak? Tak jest. Co mamy? Głupiec. Dobrze, głupiec. Głupca głupi. Głupiec głupca nie widział. Dobrze, co mamy następnego? Zaraz wam pokażę, którego następnego mamy pana Tarota. Ile tam nam zostało? Pięć, no nie? Je, pięć, pięć tarocików. Który będzie następny? Tu nie ma już nic, więc tu. Dobrze, widzimy się przy tamtym tarocie. Tarotek numer szesnaście jest gdzieś tu niedaleko. Zobaczymy, jak niedaleko. Boże, to jeszcze coś tu mnie nie było? Jakim cudem? Jakaś kaska leży sobie. Dużo kaski. Odblokuj. Aha, R. R. No i co? A bo ja pamiętam, co jaki tu jest kod? Wow. Skąd ja mam wiedzieć, jaki tu jest ten kod? Ud. Dziwne, to co, ja nie dostanę tego tarota? Ja nie pamiętam, jaki to jest kod do tego. Do tego miejsca. Kurde, naokoło nie mogę jakoś ten wskoczyć? Tak zwiesiłam się w ogóle.
Come on, powinnam dać radę wskoczyć sobie może tędy. O, nie? O kurde. Come on, no bez jaj. Wow. <laughs> No to super. Super duper będzie. Ja nie pamiętam, jakie tam może być hasło. Skąd ja mam wiedzieć? Tak. Tak to jest. Się kończy. No tędy nie wskoczę, bo tu są druty. Ja chcę tego tarota zeskanować tylko. No tędy chyba nie wskoczę, co? Czy, czy wskoczę jednak? Spróbujmy. Wow. Wow. A to się powinno teraz rozwalić. Wow. Super, drzwi mi się otwierają, a ten... Wow. Coś mi to śmierdzi, że... Że ja się tu troszkę namęczę. Wow. No super. Zajebiście. Bardzo się cieszę z tego powodu, że ja nie mogę doskoczyć. Okej, mam to. <laughs> Trochę to zajęło. Nie pamiętam kodu. Nie wiem, gdzie on by był. Dobrze, mamy naszego upragnionego tarota. Jako co? Kochankowie. Dobrze, widzimy się przy następnym, bo to <laughs> trochę mi to zajęło. Niestety. Tarocik numer siedemnaście. Yy, tutaj jest, jak widzicie, w tym miejscu. Żeby podskoczyć. I ku. Mam nadzieję, że mi się uda to jakoś. To jest ten duży, o. Mamy co? Sprawiedliwość. No dobra. Gdzie tu jest następny? Mm-hmm. To sobie może pobiegniemy? Co by na to? Mi się uda to jakoś szybko. Nie wiem, nie widzę dwóch, dwóch kart. Czy mi się coś zgubiło, czy... Ej, czemu mi gry... pokazujesz w ogóle... Co ty mi pokazujesz? Prosto przecież jest coś, a nie...
Nie mam żadnego pojęcia, czy gdzieś mi się dwa zgubiły? Gdzieś mi się nie pokazały? Nie wiem czemu, o co chodzi. O co come on, dlaczego? Bo to będzie osiemnasty ten. Ale jeszcze dwóch brakuje mi, a ja nie widzę ich nigdzie. <laughs> Nie wiem. Jeszcze muszę dokładniej mapę przeglądnąć i, i zerknąć, gdzie, gdzie te dwa taroty się ukrywają przede mną. Jak znajdę, to wam dam znać. <laughs> Na razie lecimy po osiemnastkę. Trochę to zajmie. <laughs> Ojejku. Ale to już takie ostatki są cyberpunku u mnie. Jeszcze chyba jeden odcinek oprócz tego tarota będzie, będzie, będą te wyścigi. <clears throat> Wyścigi to zadanie z Johnem, coś tam z Rogue i... I co? I... I jakaś walka. Nie wiem, o jaką walkę zaś chodzi. Bo też jest coś, gdzieś mi migło, więc to tyle. Nie będę wam pokazywać kupowania aut, bo to nie ma sensu. Gdzieś tu na budynku będzie, co? Tak, widzę. Tu mamy go. To jest co? Siła. Siła, którą mamy tu. I teraz to ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie zostały jeszcze dwa, ale wrócę do was, jak znajdę, bo brakuje mi to, jak widzicie, dwóch tych tarotów. Jej, znalazłam dwa brakujące taroty, ślepota znalazła, kurde mać. <laughs> Boże, nie, nie spodziewałam się w tych miejscach, więc no bywa, no. Okej, mamy tarocik numer dziewiętnaście. Cesarz jest przed Konpeki Plaza. A do następnego chyba trzeba podjechać będzie. I ja, tu jest ostatni, patrzcie. <laughs> A co, wiecie, teleportuję się może, gdzie ja mam najbliższe coś za mną. Za mną, za mną, za mną. Czekajcie. Skąd ja przybiegłam? Stąd gdzieś się teleportowałam i podjedziemy sobie tam. I będziemy mieli. Ciekawe, co będę mieć z tego. Dobrze, w ogóle ja biegnę w tą stronę. Nie, jeszcze. Tam. Tam, tam. Teleportujemy się, przywołamy sobie bryczkę, podjedziemy sobie, zbierzemy ostatniego tarota. Ła, nareszcie. Zobaczymy, czy będziemy musieli iść do Misty. Pewnie tak. Dobrze, najbliższy mamy, no powiedzmy tu.
Wow. Już się bałam się. Jezus, żebym się zastanawia. Kurde, czy to nie będzie w jakiejś lokacji odnośnie misji fabularnej? No tak to by było źle, jakby to tak było. No ale spoko, mamy to. Mamy to, hura. Co dajesz, Misty? Przepowiedziesz, przepowiesz mi jakiegoś ekstra fajnego tarota, czy takiego byle byle? Że pojedźmy sobie tam... A niech będzie to. Takie ostatki naszej jazdy. Akurat nam gdzieś tam wymagany czas do misji zniknie.
And she once told me that she knew the real origins of the net. As friends, she's been around.
Dobra, mamy to.
She started running back before the data crash, when the deep net was open to all.
Jeszcze się, się bałam, że nie, nie uda mi się tego zrobić i wszystko moje opowiadanie, ciachanie i
She survived the crash, dodged the rabbits, customers of the NetWatch purchase watched the go through their own virtual eyes, and she's not one to make up fairy tales.
poszłoby na marne.
So why am I telling this? I'm telling you this because what she told me seemed unbelievable at first.
No spoko. No ważnie, musi ktoś napindzilać.
She tells me after a bottle and a half of Joe Teal, Mike, she says, the net isn't what it
Wow. Tu też. Chyba nie. Zobaczymy, co Misty na to powie. Że mamy wszystkiego tarotka. Jak to punkt do teleportacji mi się odblokował teraz. Jej, ostatni, hura, hura, dobra, on jest gdzieś na tym. Tutaj u góry gdzieś jest. No hops. Hopsaj, hopsaj. Hopsaj, hopsaj po ostatniego tarota. <clears throat> Mam nadzieję, że wystarczy. Wisielec, co? Tak, wisielec. Dobra, mamy wszystkie. No tak, porozmawiaj z Misty. Dobrze, to się szybko tam gdzieś był po drodze punkt do teleportacji, więc się teleportujemy szybko. Zobaczymy, co nam Misty powie. Znalazłam twoje wszystkie taroty, które zgubiłaś po mieście, jak tak mogłaś. No i tu mamy. Jejku. Jejku. No co tam, Misty? Szybka teleportacja, tylko tak, żebym to jakoś w miarę się... <laughs> A nie gdzieś coś jak zwykle kliknę i mnie przeniesie w ogóle w inne miejsce niż chciałabym. No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Tego naszego gonienia za tarotami. Może coś fajnego, może nie, może... Pff, nie wiem, przekonamy się za chwilę.
Kto pozbierał, to wie, to co, co znaczy. A kto nie, to nie. Boże, czarna ręka mi się pokazała. Misty, ja mam wszystkie taroty. Co mi powiesz ciekawego? No nie, no tu jest gdzieś. Tu jesteś, co?
Wiesz, widziałam jeszcze więcej tych dziwnych murali.
Nabrały sensu? Ułożyły się w historię?
Nie wiem.
To jedynie obrazki z tarota.
No.
Prawdę mówiąc, myślę, że mój mózg psuje się nieodwracalnie.
<laughs>
Tarot jest opowieścią o wędrówce głupca. Pokaż mi, co dotąd odkryłaś, a powiem ci, co cię jeszcze czeka.
Wszystkie. Jezu, jeszcze mam zbierać?
Spójrz.
Hmm, brakuje dwóch arkanów.
Nie żartuj.
Sądu ostatecznego i diabła.
Nie, chyba kpisz.
Myślę, że oba związane są z kluczowym momentem twojego życia, który nastąpi niebawem.
Aha. Mam nadzieję, że nie muszę gonić. No dzięki.
A o co chodzi z wędrówką głupca?
<laughs>
Głupiec to ty i Silverhand.
No dzięki.
Przeszliście razem długą drogę. Odkryliście swój potencjał.
Gdzie zmierzamy?
Waszym celem jest świat. Ostatni arkanum. Oboje wydaliście światu wojnę, więc macie dwa wyjścia. Zwyciężyć lub zawrzeć pokój.
No zwyciężyć by było dobrze.
Wojnę można też przegrać.
No, można.
Niestety to prawda.
No, diabeł?
Wolałabym uniknąć diabła na swojej drodze, cokolwiek on oznacza.
<laughs>
To karta drzemiących w człowieku pragnień, ale też woli przetrwania.
Boże.
Nie brzmi to aż tak złowieszczo.
No.
Diabeł reprezentuje również fałszywy świat, pułapkę pragnień.
No, sąd ostateczny.
Czym jest sąd ostateczny?
Jedną z możliwych przyszłości jest odkupieniem, transformacją, przebudzeniem. Anioł z trąbą wyznacza kres dawnych czasów i wzywa do odrodzenia, nowego początku.
On już trąbą. O Boże. Dobra.
Dziękuję. Choć niewiele zrozumiałam.
<laughs> I koniec zadania.
Zrozumiesz, gdy przyjdzie pora. Ja też nie potrafię wyjaśnić wszystkiego. Jedyne, co tarot do mnie mówi, to że świat osiągniesz jedną z czterech dróg.
Poczekaj, bo mi Delamain. Wow, wszyscy. Mm, wielkie rdzenie, bla, bla, bla. Świadomość, yy, bla, bla, bla. Dobra, nie chce mi się z tobą gadać. Spadaj, już zrobiłam cię.
To znaczy?
Ostatni krok wędrówki nastąpi przez słońce, gwiazdę, umiarkowanie lub diabła.
Mogę też umrzeć i nigdzie nie dojdę.
<laughs> Tak.
Przecież nie dopuścisz do tego.
No nie bądź pewna. Już?
Weź to proszę. Tylko tak mogę ci pomóc.
Cio. O. Dzięki.
Powodzenia, Vi. Którąkolwiek drogę wybierzesz.
No dobra. Jej, dostałam jakiś wisiorek wesoły.
Co się tak na nie gapisz?
Wow, co tu się podziało? Co to za mgły? What the fuck? Okej, skończymy sobie tu. Ja sobie wejdę do środka. Skończymy sobie ten odcinek w następnym odcinku i chyba to będzie już ostatni odcinek. Zrobimy sobie wyścigi. Wyścigi. Johnny, tam misję z Rogue i Johnny i te walki sprawdzimy. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było mi bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się, tak, to już będzie ostatni odcinek z gry Cyberpunk. Dzięki, cześć!